Wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. W wyniku potężnych ulewnych deszczy Polska staje w obliczu jednego z największych kataklizmów ostatnich lat. Tysiące ludzi jest ewakuowanych, miasta są zalewane, mieszkańcy uwięzieni w podtopionych budynkach, a szkody liczone są w miliardach złotych. Uwaga całej Polski skupia się na południu kraju, regionie najbardziej dotkniętym skutkami powodzi. Wielka woda pochłania wszystko, co stanie jej na drodze, bez względu na majątek czy status społeczny. Polacy nie tracą ani chwili, czym prędzej ruszają do pomocy albo w postaci darów, czy wpłat na zbiórki charytatywne, albo dosłownie, jako wolontariusze na zalanych terenach. Ale w tej tragedii są też ofiary, o których mówi się zbyt mało. Rolnicy. Ich domy, ale też zbiory, zwierzęta, sprzęt, wszystko zostało pochłonięte przez wodę. Dziś opowiemy o ich stracie, bólu i trudnej walce o odbudowę dorobku życia. Zalane pola to nie tylko obraz pustych, błotnistych przestrzeni. To plony, które już nie będą mogły być zebrane. To zniszczone ziarno, które miało karmić ludzi i zwierzęta przez kolejny rok. Woda zniszczyła magazyny zbożowe, zniszczyła silosy pełne kukurydzy i innych pasz. To wszystko, co miało zapewnić przetrwanie gospodarstw, przepadło. Wraz z zalaniem pól i gospodarstw powódź pochłonęła także życie wielu zwierząt. Woda przyszła szybko, często zbyt szybko, by móc ewakuować wszystkie zwierzęta. A rolnicy i tak w pierwszej kolejności często najpierw ewakuowali futrzaki, a dopiero później siebie. Stracili oni nie tylko swoje zwierzęta, stracili też podstawę swojego bytu. Zostali bez mleka, bez mięsa, bez żadnej możliwości produkcji. Powódź nie oszczędziła także infrastruktury rolniczej. Maszyny, budynki gospodarcze, magazyny, stodoły – wszystko zostało zniszczone lub poważnie uszkodzone. Maszyny, które często kosztują grube setki tysięcy, teraz leżą w błocie, całkowicie bezużyteczne. Każda z tych maszyn była inwestycją na lata, a teraz po powodzi wszystko jest zrujnowane. Zniszczone silniki, zatopione części, woda, która przeniknęła każdy mechanizm i kredyty, które pozostały do spłaty. Rolnicy stoją teraz przed decyzją: poddać się, czy próbować odbudować wszystko na nowo. Jedno jest pewne: bez zewnętrznego wsparcia finansowego, bez pomocy w odbudowie zniszczonej infrastruktury, wielu rolników będzie musiało porzucić swoje wielopokoleniowe gospodarstwa. Państwo obiecuje wsparcie w pewnym zakresie, ale rolnicy nie mogą czekać miesiącami na odszkodowania. Nie mogą pozwolić sobie na przestoje. Wiele jest zbiórek charytatywnych, których celem jest redukcja szkód wywołanych skutkami powodzi. Ale te, które ukierunkowane są na pomoc rolnikom, można policzyć na palcach u jednej ręki. A nawet jeżeli są założone, to niestety często nie mamy możliwości weryfikacji ich wiarygodności. Zachęcamy do śledzenia stron izb rolniczych, na których zamieszczane są komunikaty o zbiórkach. W szczególności aktywna jest Izba Rolnicza w Opolu, która opublikowała wykaz punktów zbiórki darów dla opolskich rolników. Link znajdziesz w opisie filmu.
Powódź dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to więcej niż tylko straty materialne. To emocjonalna katastrofa dla tysięcy rodzin. Odbudowa będzie kosztować miliony, a rolnicy zostali z niczym. Ich pola nie nadają się do uprawy, ich zwierzęta zginęły, ich maszyny są bezużyteczne. Bez pomocy, bez szybkich działań ich przyszłość stoi pod znakiem zapytania. Dlatego teraz, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebują wsparcia. Potrzebują naszej solidarności. Bez rolnika nie ma żywności. Pamiętajmy o tym.